Dzień dobry kochani, dzień dobry, witam serdecznie. To czytanie jest na miesiąc czerwiec 2017 dla znaków wodnych, czyli dla raków, skorpionów i ryb. Czytanie z kart anielskich z Grace. Ja jestem Grace. Od razu przechodzimy do każdego znaku, bo co mam powiedzieć, powiem przy każdym znaku. Najpierw, moje drogie raczki. Raczki, nieboraczki. No macie pięknie, pięknie, pięknie. Patrzcie, zaczyna się już słonecznie. Albo jesteście w pełnym słońcu, albo w kraju słonecznym, ciepłym, albo po prostu jest cudowna energia. Wchodzicie ze wspaniałą energią jakiejś wiadomości, może coś komuś mówicie, tu, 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 to jest moje zwycięstwo, ja tutaj jestem szczęśliwa, wdzięczna za wszystko, co mam w życiu. No, kochani, wchodzicie, wiecie, cudownie, to jest jedna z najlepszych wiadomości, jakie w ogóle istnieją <laughs> w tych wszystkich kartach, więc naprawdę wspaniała czerwcowa energia, wspaniały początek. Teraz pełnia księżyca będzie 9 czerwca w znaku Strzelca, a więc coś zostanie oświetlone, pokazane. Dla Was Archanioł Michał mówi, poproś mnie, pomogę Ci z tą sytuacją. Więc jeżeli się coś pokaże, gdzieś trzeba będzie coś zrobić, pomyśleć o tym i tak dalej, Archanioł Michał mówi tylko, poproś mnie, ja Ci pomogę. Nie ma sprawy. Pamiętajcie, że nie może pomóc bez prośby. Dalej, wow! Możecie zakochać się nagle. Jakby dywanik spod Was zabrał ten dywanik. Coś wspaniałego. Emocjonalne przeżycie. Większość z Was zakocha się w kimś, ale może też być, że zakochacie się w czymś. W obiekcie, w miejscu, w pomyśle. I nagle aż trudno Wam będzie utrzymać równowagę. Takie to jest cudowne, jak małe dziecko, które się cieszy, że niedługo przyjdzie Mikołaj. Więc to jest kapitalna sprawa. Uważaj właśnie, żeby być uziemionym aż do tego stopnia. Więc to, no wiecie, jaką wy macie energię, raczki, co? Law of Attraction, czyli prawo przyciągania, będzie działało w tym miesiącu. Szczególnie kiedy będzie nów księżyca w znaku raka.
Wszystkiego najlepszego! Wspaniałych urodzin, moje raczki, nieboraczki czerwcowe. Kiedy będzie nów księżyca we waszym własnym znaku raka? Myślcie tylko o tym, co chcecie otrzymać, bo otrzymacie. Mówcie tylko to, co chcecie, bo to otrzymacie. A inaczej przyciągniecie to, czego nie chcecie, więc uważajcie, bo to prawo będzie działać dla was. Jak kończycie miesiąc? Zajęci, zajęci. To jest karta ognia, dużo się dzieje, dużo się dzieje, trzeba dużo robić, ale poradzicie sobie ze wszystkim super. Uważać trzeba, bo to wszystko jest stresujące. Ja wam powiem, co będzie stresujące. Pod koniec miesiąca będziecie widzieć zmiany. Nagłe, niespodziewane. Teraz dla każdego może to być coś innego. Niemniej jednak faktycznie, wow, i to się dzieje, i tamto się dzieje, oj, chyba stres już mnie dosięga, że uff, pamiętaj, co mówisz, to to się stanie. Więc bardzo aktywny miesiąc, ale ja bym powiedziała bardzo pozytywny i na koniec pełen zmian i to, o czym będziecie myśleć, to się stanie, ależ miesiąc macie. Teraz świat spirytualistyczny mówi, nie jesteś sam, sama. A więc dla tych szczególnie, którzy myślą, że są sami, myślą, że nikogo przy nich nie ma, nikt ich nie wysłuchuje. To nieprawda, bo są aniołowie, są spirytualistyczni doradcy, tak zwani spirit guides, są ci, którzy odeszli, nasi najbliżsi. Oni są z wami i dają wam znać. Mimo że odeszliśmy, to nie znaczy, że nas nie ma przy was, mówią. Jestem przy tobie. Wiem, o czym myślisz. Nie jesteś sam, sama. Szczególnie ci, którzy bardzo tęsknią za kimś, kto dopiero odszedł. To by było najbardziej tutaj odpowiadało. Także kochani, cudownego miesiąca, a może spotkamy się. Ja w Polsce będę, no mówię, 3 tygodnie lipca, bo ten pierwszy dni czerwca to wiadomo, jak zalecę, to będzie dużo się w moim własnym, prywatnym życiu działo. Miejski Ośrodek Kultury w Zambrowie będzie poinformowany koniec czerwca, kiedy ze mną się prywatnie można spotkać, umówić, a kiedy będzie spotkanie zespołowe, grupowe, tak jak to raz do roku się odbywa. Na to zapraszam. Poza tym druga nowina, wyjeżdżam w świat. Ja też wszystko zmieniam. Mogę Was spotkać w różnych miejscach. Wiem, że w Holandii już coś się fajnego szykuje. Powiem więcej, jak będzie konkretnie, ale gdzieś koło 17 września. Następnie w Polsce będziemy organizować kolejne Włochy, no ale to jest akurat anglojęzyczny. Włoszka sięgnęła do mnie, młode pokolenie, więc będzie coś tam.
Gdziekolwiek jesteście, piszcie w tych komentarzach, skąd jesteście, czego potrzebujecie. Jeśli chcecie wiedzieć, co robię, a jeszcze do tej pory nie wiecie, na mój website, na moją stronę internetową www.angelreadingswithgrace.com. Tam można. Można do mnie napisać prywatnie healwithgracecarter@gmail.com. Więc jest naprawdę bardzo dużo możliwości. Inni to czytają też, nabierają pomysłów, gdzie są potrzeby, a dziękuję Wam, bo jestem zaproszona prawie wszędzie już w tej chwili. <laughs> Gdzie sobie tylko, od pięknej Bawarii po Lake Como we Włoszech, więc to jest coś niesamowitego, to jest coś pięknego. A więc podpisujcie się i Vimeo on Demand. Nie wiem, czy zauważyliście, że tu w ogóle nie ma romansowych kart, ani dla par, ani dla singli, dlatego że anioły mi wyraźnie powiedziały, no, to jest w czerwcu nieistotne, to będzie istotne tylko dla tych, którzy zechcą, żeby było istotne. I będzie Vimeo on Demand, romans, inne sprawy, plus oczywiście uzdrawianie energią, tak jak zwykle. I też link jest pod spodem. Także kochani, zapraszam, zapraszam, pozdrawiam, życzę cudownego czerwca, buziaczki, uściski i do kolejnego razu, może osobiście do zobaczenia. Moje drogie skorpiony, co teraz dla Was? Otóż zapowiada się miesiąc dla Was bardzo ciekawie. <laughs> Wiem to już z angielskiego czytania. A mianowicie coś się może zacząć. Gdzieś mieliście jakąś myśl i teraz próbujecie wdrożyć w życie. Ale niekoniecznie będzie to za bardzo łatwo. Więc jeżeli nie będzie, to przyjrzyj się, jak to mówisz, jak to prezentujesz. Czy wszyscy cię rozumieją, czy wiedzą, o co chodzi. Bo ta wiadomość oznacza, wyrażaj się klarownie, czysto, przedstaw sprawę bardzo jasno. Cokolwiek by to nie było, co robisz. To nie muszą być występy publiczne. To może być występowanie o rozwód, o nową pracę, co by nie było. Mów klarownie, mów klarownie, o co ci chodzi. To jest tu ogromnie ważne. Ale coś zaczynasz robić. Zaczynasz myśleć przynajmniej. Masz nowy pomysł, ok? Teraz. Pełnia księżyca jest 9 czerwca w znaku Strzelca, czyli Księżyc jest pełen i pokazuje pewne zjawiska. Jeżeli się o coś martwicie, Archanioł Michał mówi, ta sprawa jest już rozwiązana. To już nie ma o czym myśleć. To już nie ma co tu główkować, w cudzysłowie. To już jest woda pod mostem, jak to mówią. Jest rozwiązane, zakończone. Prosiłaś, myślałeś, sprawa rozwiązana, nie myśl o tym dłużej. Teraz, w środku gdzieś około miesiąca, oczywiście energie się przeplatają i każdy jest inny, ale tu pokazane w środku, że możecie czuć się troszeczkę, że brak wam pieniędzy, oczywiście niektórzy z was. Brak wam pieniędzy, finansowo stoicie nie najlepiej, tu chcielibyście jedno, a tu drugie nie bardzo. Teraz, dla innych będzie to, że możecie kontrakty mieć jakieś, czy podpisywać, czy coś robić. Sprawy związane mieć z finansami, z ugodą, może nawet z testamentem, co niektórzy. Jakieś sprawy rodzinne. Jeden potrzebuje pieniędzy, albo prosi o pieniądze, albo domaga się pieniędzy. Może to wy jesteście w tej roli, że wam czegoś brakuje, że coś powinno być już zrobione, a jeszcze nie jest. Możecie prosić kogoś o pomoc, albo was będzie ktoś prosił o pomoc finansową. Nie przejmujcie się, przyjdą pomysły od Boga. To jest Archanioł Gabriel, który jest tym, który dostarcza wiadomości boskie. Wszystkiego się dowiecie, wszystko się wyprostuje. Okay? Wszystko będzie ok, bez nerwów. Miesiąc kończycie natomiast, zaczynacie od zera. Coś zaczynacie kompletnie od zera. Ja widzę wielu z was, wiele osób, które mówi, a ja już miałam serdecznie wszystkiego dosyć, już mam po uszy. A to tu uszy są, ok. I nieważne, przyjdą te pieniądze, nie przyjdą, ten dom się sprzeda, nie sprzeda. Ja już mam tak serdecznie dosyć, czy rodziny, czy pracy, czy tego miejsca. Ja idę w swoją stronę. Zabieram tylko przysłowiowy węzełek swojego pieska czy kotka i dziękuję, do widzenia, zabieram się i zaczynam od zera. Świat spirytualistyczny, wasze anioły najbliżsi po drugiej stronie, tych, którzy wami się opiekują, mówią, znajdź spokój i pokój, swoje niebo w swojej duszy. Zajmij się swoją duszą, czego ona potrzebuje.
Odsuń się od wszystkiego. Zupełnie pokrywa się z tym. Ja jak najbliżej sytuacji by określić tą, to jest to, kiedy ja się poczułam, że ja muszę wyjechać na Hawaje sama, nikogo nie znając, nie mając pojęcia, co ja nawet będę tam robić. Mówię, znajdę pracę, ja znajdę sobie mieszkanie, ja się tam urządzę. Nawet samochód ze sobą zabrałam. I zaczęłam od zera życie. Żeby nie to, nie odkryłabym tego, co mam w duszy. Bo bym była tylko wokół tego ludzkiego gadania, opinii i oczekiwań. A kiedy człowiek oddali się od wszystkiego i wszystkich, odnajdzie siebie. I to jest właśnie to przesłanie dla Was, moje drogie skorpiony, na miesiąc czerwiec. Z tą energią odchodzicie do lipca. Wow, ale czytanie macie, kochani. Teraz będzie można spotkać mnie w Zambrowie, w Miejskim Ośrodku Kultury, na prywatne spotkania i na spotkanie grupowe, jak zawsze, raz w roku, kiedy tam jestem. Nie ma tu nic o romansie, ponieważ anioły mi powiedziały, żeby nic nie robić romansowego. Będzie na Vimeo on Demand, link pod spodem, razem z uzdrawiającą energią. A także, jeżeli macie ochotę mnie zobaczyć, uczęszczać na moją klasę, warsztaty, proszę wpiszcie się pod spodem, jaki kraj, jaka miejscowość, przedstawcie się, zostawcie jakąś nawet informację, żeby ktoś mógł z wami się skontaktować. Nie mówię, żeby zostawić numer telefonu, bo jak zacznę dzwonić, to <laughs> trzeba będzie ten numer zmienić. Coś takiego przesłać na moją osobistą e-mail, a więc healwithgracecarter@gmail.com. To będzie pod spodem ta informacja, albo na moją stronę internetową i biznes www.angelreadingswithgrace.com. W każdym bądź razie nowe życie, dalej znowu z powrotem, widzicie, tak jak na Hawaje wyjechałam, się odkryłam, teraz znowu wyjeżdżam w świat do Was, poznać Was, uścisnąć, nauczyć czegoś, przekazać moje doświadczenia, okay? I moją mądrość, wiedzę. Więc to będzie bardzo ciekawy dla mnie też nowy okres, a ja, kochani, mam przeznaczenie w Skorpionie. Przeznaczenie, North Node tak zwany. A więc mnie się, aż się uśmiecham, że właśnie znowu zera, znowu zaczynamy, z tym, że ja tak kocham zmianę, że ja nie mam nic przeciwko temu. Tylko wtedy się rozwijamy, tylko wtedy rośniemy, nasza dusza.
Nasza wibracja, kiedy poddajemy się zmianom, kiedy staramy się trzymać tego, gdzie jesteśmy, nic z tego nie będzie, progresu nie będzie. Także życzę cudownego miesiąca, buziaczki, uściski i do zobaczenia, może nawet osobiście. Moje drogie rybki, rybeczki, co dla nas. Kochani, miesiąc czerwiec zaczyna się zajęci, zajęci, zajęci. Oj, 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 dużo, dużo się dzieje. I teraz z jednej strony mam to, z drugiej to, wszystko naraz. A anioły mówią spokojnie, fajnie, to dobrze, że się dzieje, ale podejdź z równowagą. Widzicie, czerwiec jest szóstym miesiącem w roku. Szóstka to energia harmonii, pokoju, balansu, równowagi. Więc o to chodzi, żeby wszystko utrzymać. I dom, i karierę. I związki, i pracę. I miłość do innych, i miłość dla siebie. Wszystko, żeby trzymało się pięknie i co najważniejsze, z tą wiadomością, baw się dobrze. Uśmiechaj się, kiedy to robisz. Uśmiechaj się, żeby tu zmarszczki się, kochani, nie tworzyły. Bo jak stajemy się za poważni, to robią się zmarszczki, które są wcale nieprzyjemne do oglądania. Więc uśmiechajmy się, moje drogie rybki. Teraz, ponieważ dużo się będzie działo i to jest pełnia księżyca w Strzelcu 9 czerwca, Archanioł Michał mówi: wiedz, w którą stronę idziesz i niech to będzie tym, co naprawdę cię interesuje. Czyli nie ta mowa, ten wrzask, ten hałas, co kto mówi, czego kto chce. Ja wiem, kim jestem, ja wiem, w którą stronę idę. I nie daj się wykoleić, jednym słowem, z tej swojej drogi, z posłannictwa. Tutaj jesteśmy my. To jest królowa wody. Czujemy się doskonale. Czujemy się absolutnie świetnie, słuchajcie. Robimy, co do nas należy, słuchamy swojej intuicji, słuchamy głosu serca. Przestroga dla co niektórych nie robić za dużo dla innych. Tyle, że w końcu sami się właśnie stracimy ten fokus, co jest, tę uwagę stracimy na to, co naprawdę dla nas ważne, ok? I bądź autentyczna, autentyczny. Nów księżyca jest w znaku raka, nasza siostra wodna, to jest dom, rodzina. Bądź autentyczny, autentyczny. Przestań udawać. Przestań mówić, że jesteś kimś, kim naprawdę nie jesteś.
O nie, no nie, ja nigdy w życiu bym tego nie zrobiła. A tak naprawdę pragniesz też uzdrawiać. Pragniesz czytać z kart anielskich. Pragniesz pływać, a wszyscy inni mówią nie, bo się utopisz. Więc znowu, rób, co należy do ciebie. Nie słuchaj tego szumu wokół, ok? Bądź autentyczna sobą, bo no, nie można udawać kogoś w nieskończoność. Kiedyś padniesz. I co? I następuje przez to, że wreszcie pokażecie, kim naprawdę jesteście, przebudzenie. Zaczniecie patrzeć na rzeczy z innej strony. Zaczniecie zupełnie postrzegać inaczej. I to zapewni wam sukces. Ale dla części z nas, tak jak ja już jestem przebudzona, już mnie bardziej przebudzić chyba nie można, ale przyjdą nowe talenty, nowe pomysły, nowe kontrakty, nowi chętni do pomocy. Przyjdą nagle, staną się nam jasne nowe dary, które mamy. My myśleliśmy, że tego nie potrafimy, albo tego w nas nie ma. Bum! Teraz chcecie grać na pianinie, zaczynacie śpiewać, bierzecie klasy występowania na scenie, może jakieś od aktorów teatralne, no dla każdego co innego. Ale coś się budzi, coś pięknego. I pomoc z drugiej strony. Pomoc z drugiej strony. Coś się zaczyna nowego. I jeżeli jest się autentycznym sobą, jeżeli się naprawdę myśli o własnym rozwoju i spełnieniu, jeżeli się nie udaje, tylko jest się prawdziwym, prawdziwą, anioły nasi, wszyscy, którzy opiekują się nami po drugiej stronie, jak najbardziej pomogą i to jeszcze jak. Wow, ale czytanie. No i moje drogie rybki, widzicie tutaj, że nie ma nic o miłości, ani o związkach, ani o singlach. W tym miesiącu po raz pierwszy kiedykolwiek przy jakimkolwiek czytaniu, które przez tyle lat, tyle ich zrobiłam. Wyraźnie powiedziane, że to, o czym ja mówię, to jest tylko najważniejsze. To jest miesiąc odnalezienia się, swojej autentyczności, swojego przeznaczenia, gdzie idzie nasza dusza, co zamknąć, co otworzyć. Ok? Początki. Dla wszystkich znaków. To jest bardzo ciekawe. No, o romantyczne sprawy plus uzdrawianie będzie na Vimeo On Demand, link pod spodem, więc tam zajrzyjcie. Jeżeli macie się ochotę ze mną spotkać, będę 3 tygodnie w lipcu przyjmowała prywatnie i będzie jedno spotkanie ogólne grupowe, jak zwykle w Miejskim Ośrodku Kultury.
Także, kochani, zaczynam zupełnie nowo, ja też mam nowe początki. Właśnie zupełnie coś nowego robić będę, a mianowicie będę spotykać Was, gdziekolwiek jesteście na świecie. Więc są już plany na września co do Holandii. Będziemy mówić o Polsce z właściwymi osobami. Następnie mam zaproszenie przez Włoszkę do Włoch, Lake Como. Ale to anglojęzyczne. Więc gdziekolwiek nie jesteście, piszcie, podpisujcie pod każdym filmikiem, bo inni będą czytać, jakiś menadżer mój będzie czytał i zechce zobaczyć, gdzie jest taka potrzeba. Ja już mam zaproszenia od Bawarii, gdzie tylko na świecie, wiecie co, to jest coś przepięknego, ponieważ ja chcę być wszędzie, gdzie się tylko da dojechać, żeby klasy mieć, żeby warsztaty z wami mieć, żeby podzielić się moją wiedzą, moimi umiejętnościami, moimi doświadczeniami. Więc ja bardzo chętnie, tak anioły mi powiedziały, to jest moje nowe życie. Piszcie, zerknijcie na moją stronę internetową, co ja proponuję, www.angelreadingswithgrace.com. Napiszcie do mnie prywatnie healwithgracecarter@gmail.com. Więc jest mnóstwo możliwości. Miejski Ośrodek Kultury w Zambrowie będzie wiedział, jak się przedstawia mój grafik, co ja dokładnie robię koniec czerwca. Wtedy należy tam dzwonić i pytać o dni, które będzie możliwe spotkać mnie prywatnie i kiedy będzie ogólne spotkanie. Ok? Także to będzie już wiadomo. Kochani, życzę cudownego czerwca. A przesyłam Wam dużo miłości, mnóstwo uścisków i do zobaczenia. Może nawet w Polsce albo gdzieś indziej na świecie. Życzę wszystkiego najlepszego.